W podpunkcie C będziemy wycinać jakąś figurę. Tak, najpierw sobie w pierwszym kroku policzyłbym pole prostokąta. Czyli uznajmy, że mieliśmy taką kartkę, dobrze? Czyli taki prostokąt o wymiarach pięć na sześć. Jest to taki prostokąt zielony. Taki był kawałek papieru i z niego coś tam wycięliśmy. Czyli to nasz krok pierwszy. To jest pole prostokąta, czyli mamy A razy B, przypominamy sobie wzór. P równa się pięć razy sześć, to się równa trzydzieści centymetrów kwadratowych. I teraz w kroku drugim policzę sobie pole trapezu. A to trapez będzie czerwony. Ten tutaj, zobaczcie. I może sobie zaznaczymy go bardziej, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi. Tu mamy jakieś ramiona, tu jest podstawa A, a tu jest podstawa B. Tu mamy jeszcze wysokość, też ją sobie zaznaczę pod kątem prostym. I teraz tak, ta górna podstawa u góry, ile ona będzie miała? Ten odcinek tutaj. Skoro całość było sześć, poszedł jeden i jeden, czyli sześć minus dwa to cztery centymetry. Wysokość to samo co tutaj, czyli dwa centymetry, a górna podstawa jest jeden centymetr. Czyli liczę pole, P równa się cztery plus jeden w nawiasie razy wysokość, czyli dwa przez dwa, dwójki mi się skracają, P równa się cztery plus jeden, pięć, po prostu pięć, wymiar centymetry kwadratowe. I krok trzeci, tu mamy czerwony, a trzeci to będzie ta figura, to może sobie ją zaznaczymy, o, że tu jest ta nasza figura, tak, że to jest pole figury, czyli pole figury równa się pole prostokąta, to nazwijmy sobie jedyneczką może, a to dwójeczką, czyli P jeden minus P dwa. Pole figury równa się trzydzieści minus pięć, pole figury równa się dwadzieścia pięć centymetrów kwadratowych w nawiasie kwadratowym i mamy odpowiedź w podpunkcie C.